Mamy wielkiego destruktora, e, takiego gościa, który marzy o tym, żeby nim być, i to jest prezydent Nawrocki. To jest jakiś absurd. To są pieniądze do diabła, do diabła, takiego dzisiaj <laughs> słowa użyję, na polskie wojsko.
Dlaczego PiS, mimo że wcześniej chwalił program SAFE, mimo że sam zaciągał kredyty w Korei na dwa razy droższe odsetki, dwa razy wyższe odsetki, dlaczego teraz...
Prosta sprawa, prosta sprawa.
No.
Im gorzej, tym lepiej. PiS uważa, im gorzej będzie dla Polski, im gorzej będzie Polakom, e, tym szybciej my potencjalnie weźmiemy władzę.
Czerwona żyłka na czole marszałka Czarzastego to już stały element krajobrazu w telewizji polskiej, ale tym razem poziom hipokryzji i chamstwa przebił wszelkie skale. Jesteście na kanale A To Ciekawe i dziś zaczniemy od ordynarnych kłamstw o nieskuteczności prezydenta. Przez sejmową zamrażarkę, w której gniją ważne dla Polaków ustawy, aż po nagły atak miłości lewicy do munduru, który jeszcze niedawno sami chcieli linczować. Zostawcie łapkę w górę oraz suba i przechodzimy do tematu. Nie musieliśmy długo czekać na kolejny popis marszałka Włodzimierza Czarzastego w telewizji polskiej, tym razem w towarzystwie pani Schnepf, która niemal promieniała z zachwytu, gdy marszałek bez żadnych zahamowań obrażał prezydenta Karola Nawrockiego.
Jeżeli chodzi o pana Nawrockiego, destruktor, absolutnie wielki destruktor. On opowiadał takie rzeczy, że po pierwsze Polska, po, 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 po pierwsze Polacy. Mam takie pytanie, no co pan zrobił dla tej Polski i dla tych Polaków? Bo jeżeli chodzi o ustawę, to pan przeprowadził jedną e, przez Sejm. Jest pan totalnie nieskuteczny. Totalnie nieskuteczny. Jeżeli chodzi o pieniądze dla Polski, sto osiemdziesiąt miliardów, mówi pan nie. Jeżeli chodzi o K R S, czekamy trzeci już tydzień na podpis K R S-u, czyli nie naprawimy polskiego e, sądownictwa. Co to znaczy? To znaczy, że ludzie, którzy dostają rozwody na przykład przy podziale majątku, nagle się dowiadują, że podział majątku nie został dokonany. Morderstwa, które są popełniane, nagle się okazuje, że był jakiś neosędzia w składzie, w związku z tym wyroki są nieaktualne. To jest po prostu destrukcja. Mamy wielkiego destruktora, e, takiego gościa, który marzy o tym, żeby nim być, i to jest prezydent Nawrocki, i mamy pana Kaczyńskiego, który wychodzi z założenia, że im gorzej, tym lepiej.
Trzeba przyznać, że Czarzasty po prostu się zagotował po usłyszeniu niewygodnego pytania i wyglądało to tak, jakby zaraz miała mu pęknąć żyłka, a jego twarz zrobiła się czerwona niczym flagi P Z P R, pod którymi niegdyś tak dumnie urzędował jako wierny członek partii. Marszałek w swojej tyradzie postawił tezę o rzekomej nieskuteczności prezydenta, drwiąc, że Nawrocki zdołał dotąd przepchnąć zaledwie jedną ustawę, co jest jednak narracją wyjątkowo wybiórczą i pełną manipulacji. Czarzasty celowo przemilczał bowiem kluczowy aspekt tej prezydentury, czyli realną ochronę obywateli przed kolejnymi szkodliwymi pomysłami obecnej koalicji rządzącej.
Warto przypomnieć chociażby grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy to Karol Nawrocki skutecznie zawetował ustawę mającą drastycznie podnieść opłatę cukrową oraz znacząco zwiększyć podatki od wygranych z gier losowych. Był to potężny pakiet zmian podatkowo-akcyzowych skierowany przez parlament, który uderzyłby miliony Polaków bezpośrednio po kieszeniach, a jednak dzięki twardemu prezydenckiemu sprzeciwowi udało się go zablokować. Jeśli na tym ma polegać owa mityczna nieskuteczność, to myślę, że większość normalnie myślących osób właśnie takiej postawy oczekuje od głowy państwa, czyli skutecznego tamowania apetytu rządu na nasze ciężko zarobione pieniądze. Co więcej, sam Czarzasty nieświadomie udowadnia skuteczność Nawrockiego, przyznając, że w słynnej sejmowej zamrażarce znajduje się obecnie aż piętnaście ustaw wysłanych z Kancelarii Prezydenckiej. To jest po prostu szczyt hipokryzji. Najpierw blokuje się projekty przysłane z Kancelarii na Wiejską, nie dopuszczając ich nawet pod głosowanie, a potem z uśmiechem na ustach opowiada się w telewizji o braku efektów pracy prezydenta. Weto jest świętym i konstytucyjnym prawem głowy państwa, zapisanym czarno na białym w przepisach, natomiast instytucja zamrażarki sejmowej to zwykłe naginanie norm i polityczna zagrywka, którą Czarzasty i jego koledzy zaadaptowali na własne potrzeby pomimo braku jakichkolwiek podstaw prawnych. Takie zachowanie to jawne kpiny z zasad państwa prawa i procesu legislacyjnego, a robienie z tego atutu w mediach publicznych świadczy o tym, jak bardzo obecna władza czuje się bezkarna w swoim cynizmie i nienawiści do oponenta. Przy obecnym układzie sił w rządzie trudno oczekiwać jakichkolwiek konsekwencji za skandaliczne słowa, na które pozwolił sobie ostatnio marszałek Włodzimierz Czarzasty.
Proszę Państwa, to są rzeczy niezrozumiałe, naprawdę w sposób obiektywny niezrozumiałe. Ja przypomnę, że nasz budżet na wojsko roczny, a to jest prawie pięć procent P K B, to jest dwieście miliardów. Ktoś, znaczy mamy możliwość skorzystania z dodatkowego budżetu.
Rocznego prawie.
Mamy, <laughs> z, za granicą mamy wojnę i jak ja słucham po prostu tych bzdur, tych dyrdymałów, tego, co mówi pan Kaczyński w tej sprawie, tego, co mówi niestety pan prezydent w tej sprawie, tego, co mówi oczywiście Braun w tej sprawie, tego, co oczywiście mówi Bosak i Mentzen w tej sprawie, to ja, jakbym nie miał swojego doświadczenia, byłbym przerażony.
Mm.
To jest jakiś absurd. To są pieniądze do diabła, do diabła, takiego dzisiaj <laughs> słowa użyję, na polskie wojsko, na, na, na wszystkie elementy uzbrojenia, które są potrzebne. Ja byłem przy tej dyskusji, jeżeli chodzi o e, Radę Bezpieczeństwa Narodowego. Genialny Władek Kosiniak-Kamysz, który powiedział, tego nam brakuje, tego nam brakuje, tego nam brakuje. To możemy za to mieć. Tyle procent wydamy w Polsce, w Polsce. Pieniądze, które wydamy poza Polską, a to nieduży procent, chyba było dwadzieścia, będą tylko na te rzeczy, których w Polsce nie produkujemy. W związku z tym na Boga, co może większego i lepszego spotkać naród polski, jeżeli nie sto osiemdziesiąt miliardów złotych na wydanie w Polsce, na produkcję zbrojeń, na amunicji i w ogóle wszystkich tych elementów potrzebnych do obrony kraju, jeżeli za granicą mamy, ma, mamy wojnę? No po prostu to trzeba być, trzeba być
No i to jest bardzo dobre pytanie. Jaka jest odpowiedź na nie? Dlaczego PiS, mimo że wcześniej chwalił program SAFE, mimo że sam zaciągał kredyty w Korei na dwa razy droższe odsetki, dwa razy wyższe odsetki, dlaczego teraz...
prosta sprawa, prosta sprawa.
No.
Im gorzej, tym lepiej. PiS uważa, im gorzej będzie dla Polski, im gorzej będzie Polakom, e, tym szybciej my potencjalnie weźmiemy władzę.
Wywiad z panią Schnepf w telewizji polskiej niemal zamienił się w karczemną kłótnię, a marszałkowi niewiele brakowało, by puściły mu wszelkie hamulce i zaczął rzucać przekleństwami prosto do mikrofonu. Nawet Schnepf nie dałaby rady mu przerwać. Określanie prezydenta Karola Nawrockiego mianem destruktora, czy wręcz zrównywanie go z ludźmi działającymi na szkodę Polski, którzy rzekomo nie chcą wspierać własnego wojska, to szczyt bezczelności i politycznego cynizmu. Ta narracja koalicji rządzącej to nic innego jak ordynarny populizm, przed którym Czarzasty tak bardzo obiecał nas kiedyś chronić.
Będę stosował marszałkowskie weto wobec szkodliwych projektów legislacyjnych służących populizmowi i rozregulowaniu zasad funkcjonowania państwa. Będę zawsze zwracał uwagę na to, czy projekty ustaw mają realne źródła finansowania, czy służą tylko grze politycznej i skłóceniu obywateli.
To klasyczne nawijanie makaronu na uszy elektoratowi, byle tylko zohydzić postać prezydenta i wmówić ludziom, że głowa państwa blokuje modernizację armii. Prawda jest jednak zupełnie inna. Prezydent Nawrocki chce wspierać Wojsko Polskie, ale w sposób odpowiedzialny, środkami, którymi realnie dysponujemy, a nie gigantycznymi pożyczkami, które będą spłacać jeszcze nasze wnuki. To nie jest brak wsparcia, to jest elementarna troska o suwerenność finansową państwa. Skoro marszałek tak nagle poczuł przypływ troski o los żołnierzy, warto mu przypomnieć postawę jego i jego politycznych przyjaciół, gdy polskie służby mundurowe naprawdę potrzebowały wsparcia na granicy z Białorusią. Gdzie wtedy był pan marszałek? Gdzie podziały się te huczne zapowiedzi o opiece nad mundurem, gdy Lewica i Platforma Obywatelska prześcigały się w atakowaniu strażników granicznych?
Jak ja słyszę pana premiera Glińskiego, który jedyny pomysł, jaki mają w tej chwili na, ten, na tą sytuację na granicy, to jest wypowiadanie znowu tych słów, które są właściwie kompromitujące, że Polska obroni się. Tak jakby ci ludzie nam wojnę wypowiedzieli. To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. I nie trzeba robić takiej obrzydliwej, ponurej propagandy wymierzonej w migrantów, bo to są ludzie, którzy potrzebują pomocy.
Wtedy obowiązywała narracja o biednych imigrantach i złych funkcjonariuszach, a wojsko było dla nich jedynie przeszkodą w zbieraniu punktów u liberalnego elektoratu. Wsparcie dla służb było im wtedy w dupie, bo nie było to medialnie modne. Dopiero gdy słupki poparcia zaczęły drgać, a nastroje społeczne się zmieniły, nagle biedni ludzie za płotem przestali być tematem numer jeden, a ich miejsce zajął wymuszony patriotyzm. To po prostu żałosne, jak płynnie zmienia się narracja tych ludzi w zależności od tego, co akurat im się opłaca. To plucie w twarz żołnierzom, których jeszcze niedawno chcieli linczować, a dziś wycierają sobie nimi usta w telewizyjnych studiach.
A wy co myślicie o tej nagłej zmianie narracji w przypadku uśmiechniętych? To prawdziwa zmiana czy element gry, który ma im zagwarantować władzę w przyszłych wyborach? To wszystko na dziś. Byliście na kanale A. To Ciekawe. Pamiętajcie o łapce w górę oraz o subie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!